Zanim ruszymy dalej, zatrzymajmy się na chwilę, aby zastanowić się nad naszym wewnętrznym rozwojem. Dziś chciałbym podzielić się z wami myślami na temat odkrywania potencjału, który tkwi w każdym z nas. Życie jest jak nieustanna podróż, pełna wyzwań i możliwości do nauki. Każdy z nas nosi w sobie unikalne talenty, pasje i marzenia. Jednak często zaniedbujemy odkrywanie tych skarbów, skupiając się na codziennych obowiązkach. Nadszedł czas, abyśmy spojrzeli w głąb siebie i zaczęli doceniać naszą własną siłę wewnętrzną. Możemy inspirować się historiami innych, ale prawdziwa moc tkwi w zdolności rozwoju własnego potencjału. Zastanówmy się nad tym, jakie umiejętności chcielibyśmy rozwijać i jakie cele chcemy osiągnąć. Czasem wystarczy jeden mały krok, aby rozpocząć transformację, której pragniemy. W dzisiejszym świecie, gdzie tempo jest szybkie, łatwo zapomnieć o wartości osobistego rozwoju. Ale właśnie w samodoskonaleniu tkwi klucz do osiągnięcia satysfakcji i spełnienia. Może to być nauka nowej umiejętności, realizacja projektu, czy też po prostu praca nad umacnianiem relacji z bliskimi. Każdy krok naprzód jest ważny. Pamiętajmy, że siła wewnętrznego rozwoju nie tylko wzmacnia nas samych, ale także wpływa na świat wokół nas. Razem, poprzez rozwijanie naszego potencjału, możemy tworzyć pozytywną zmianę.